Ksiądz Krzysztof Bielawny. Niepodległość wyszła z Gietrzwałdu. Rozdział siódmy. Budzenie polskiej świadomości narodowej. Polacy powstają z kolan. Prawie rok po zakończeniu objawień na łamach prasy polskojęzycznej odnajdujemy słowa otuchy kierowane do uciemiężonych Polaków. Orędownik szesnastego września tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego roku opublikował tekst, w którym czytamy: Co za szczególniejsza łaska dla nas opuszczonych sierot, których język zewsząd rugują, że Królowa Nieba i Ziemi przemawia do nas w rodzinnym języku. Przynajmniej Najświętszej Pannie nie zakażą nasi najserdeczniejsi mówić w nieurzędowym języku. Pomimo naszego ucisku otucha w nas wstępuje. Oto cała Polska w poruszeniu i daje znak, że żyje i zmartwychwstanie, bo ją Najświętsza Panna, a Królowa nasza budzi z uśpienia i grzechów. Częstochowa, Górka Duchowna, Dąbrówka, Gietrzwałd – oto miejsca, gdzie Najświętsza Matka Pana naszego błogosławi nam sierotom. Autor stwierdza, że objawienia Matki Bożej w Gietrzwałdzie poruszyły całą Polskę, że przyjdzie dzień, w którym uciśniony naród odzyska swą ojczyznę. A tą, która budzi naród z letargu, jest Pani Nieba i Ziemi. Najświętsza Maryja Panna. W podobnym duchu swe refleksje snuje nieznany autor na łamach Pielgrzyma, który zachęca Polaków do gorliwej modlitwy. Polacy, czyż nas to nie powinno zachęcać do tem gorętszej i nieustannej modlitwy? O zaiste, polska wiaro, utwierdzaj się, bo sama Królowa Niebios pokochała cię i językiem czystym polskim do nas przemawia.